Witajcie, tutaj ja Radojones, ze mną jest oczywiście Irokez. Dzisiaj taki będzie wywiad z nim, więc
Siemanko, siemanko widzowie. Na boczku, bo tu jest spokój, bo tam jest taki gwar, żeby nie było nas słychać.
tak, bo tam. No tak. No dobrze.
Co tam chcesz wiedzieć?
No to takie pytanie, jak zaczęła się twoja historia na YouTubie? Czy na przykład przed kanałem Irokez Hunter kiedyś też nagrywałeś coś na YouTubie?
Nie, to był w ogóle mój pierwszy i jedyny projekt.
Nigdy?
Od lat myślałem, że no niejako można w cudzysłowie powiedzieć, wychowałem się na YouTubie. Trwało to od czasów szkolnych, oglądałem YouTube'a i tak YouTube zastępował telewizję. A że YouTube jest taki, że to każdy może robić, mówię, kurczę, może ja też bym to robił.
No tak.
Zawsze znajomi mówili, że jesteś taki trochę przebojowy, wiesz, wygadany.
Mhm.
To jednak jest ważne, uważam, żeby jak się prowadzi kanał, to mieć co powiedzieć po prostu.
No tak.
Ale to tak trwały lata, mijały, nigdy nic nie założyłem, bo ja lubię jak coś robić, to robić już dobrze, sensownie, więc stwierdziłem, jak weszły właśnie te Hot Wheelsy, ta zajawka, naoglądałem się najpierw Krajena i Sebona, oni dwóch mnie zainspirowali.
Mhm. No tak. No. Też Sebona i ciebie, ja.
Krajen pokazał, że jest na to w ogóle no, duża widownia, bo fajnie kręcić filmy, które chce ktoś oglądać, nie? Jest na to widownia. Sebon pokazał, że wystarczy złapać telefon w rękę, podjechać samochodem gdzieś i nagrać.
No tak.
Więc mówię, czemu nie? I tak, no i tak to wystartowało właśnie, zainspirowałem się chłopakami, mówię, albo teraz, albo nigdy.
Mhm.
Jakiś kanał chciałem zawsze prowadzić, a to była chwila w sumie, nie?
No.
Wpadł pomysł, pierwsza dostawa jakaś wtedy była w Biedronkach, info gdzieś na jakiejś grupce. Złapałem telefon, wsiadłem do samochodu. Pojechałem, nagrałem.
A skąd zacząłeś to kolekcjonować hobby? Czy sam to odkryłeś? Czy ktoś z twoich znajomych na przykład ci powiedział o tym?
Znaczy ja motoryzacją się interesowałem od zawsze, już od dzieciaka.
No tak. Mhm.
Miałem wtedy też te resoraki, ale to głównie były jakieś Bburago, coś w tym stylu.
Mhm.
Nie kojarzę, że miał Hot Wheelsów. Aż tak moja pamięć nie sięga. Pamiętam już wypakowane modele. Kojarzy mi się jeden z otwieraną maską Cobra Shelby.
A, Shelby Cobra 427.
Identyczna jest w Hot Wheelsie.
To Petro miał na stoisku, widziałem.
Identyczna jest w Hot Wheelsie, więc ten model mogłem mieć. No i dzieciakom kupowałem, ale ja to nie kupowałem na zasadzie wpadać do sklepu, patrzeć co jest, tylko przy okazji po prostu, a jakiś samochodzik, dzisiaj ten, jutro tamten, nie patrzyłem na marki.
Mhm.
No i tak mówię, kurczę, no nie stać mnie na te wymarzone auta, nie mogę kolekcjonować aut tak jakbym bardzo, bardzo chciał, więc ta miniaturka 1.64 jest dostępna, jest na wyciągnięcie ręki, jest przystępna cenowo, więc tak to się po prostu zaczęło, nie?
No. No. Dobrze, to dalej pytanie, no to chyba każdy zna odpowiedź na to pytanie. Twoja ulubiona marka.
BMW, no też od mało lata, tak też to się wzięło.
No ale właśnie model teraz, jaki jest twój ulubiony?
Model? Uwielbiam E38, czyli starą siódemkę.
O, wiem.
Mi się kojarzy po prostu lata 90. i ten model jak wchodził, no to Że tak powiem, i rządowe jeździły takie, i biznesmeni, jedni, drudzy biznesmeni, kto wie, ten wie, jeździli takimi samochodami, no i była to po prostu wypasiona limuzyna, więc dla mnie było coś takiego wow. I bardziej mi się właśnie podobają te takie luksusowe, powiedzmy, niż do końca sportowe. Chociaż M3 też są kozackie.
Dalej pytanie właśnie, jaki chciałbyś model, żeby teraz, nie wiem, w mainie, w premce się pojawił?
Wcześniej chciałem, żeby się pojawił Rekin BMK, ale już się pojawił właśnie w tym roku, więc to było mega, ale E38 nie ma.
Już jest, no. Dwa kolory. Właśnie. I też bym bardzo chciał.
E38 nie ma i bardzo bym chciał.
Z Mini GT jest.
<clears throat> No nie chciałbym uciekać właśnie do innych marek, ale chyba się zdecyduję, jak nie znajdę.
No, no, no.
Więc ten na pewno. A reszta chyba w miarę jest. Nie wiem, czy w bardzo starym odlewie jest seria 8, nie?
Mhm.
E31 to było.
A.
Stara ósemka.
No.
W jakimś starym odlewie jest, ale w nowszym odlewie coś odświeżonego, jakiś nowszy cast, to tego nie ma. Chciałbym, żeby E36 znowu wychodziło w mainie, żeby się pokazał, bo wszystkie, które są dostępne na rynku, no to są drogie.
Tak. Drogie.
To jest main powyżej 100, bo to są kilkuletnie mainy, a wiadomo, BMW jeszcze M3, chodliwy temat, więc tak, mogliby też odświeżyć go, wypuścić jeszcze raz jakiś rekolor.
No. No, no, no.
Nawet w secie BMW niestety znowu któryś raz zrobili jak M3, to E30, a nie E36, nie?
Mhm. No. No tak.
E46 pojawia się dosyć często w premiumkach, w Team Transportach, a E36?
No tak.
Mateusz, postaraj się.
Z Matchboxa tylko daje, a to kompakta.
No i kompakta, no coś innego, ciekawego.
Takie pytanie, twoja jakaś rada dla nowych kolekcjonerów, co robić, czego nie robić?
No dzisiaj na przykład już dawałem radę. Nie wiem, czy to nie tobie dawałem tą radę.
Nie, mi nie. Ja zbieram od września.
Nie? Bo tu kolega sobie słucha. Nie, bo dzisiaj dałem jedną radę, żeby nie kupować To tobie jednak, dobrze pamiętałem.
A, to mi.
Na szybko
Ta, bardzo drogo wtedy.
przepłacać. Różowe Porsche dosyć drogo zapłacił i powiedziałem mu, można się wymienić na wymiankach i wymienił się. Model za model, wiesz.
No.
Ty kupisz za cenę sklepową jeden model, ktoś go poszukuje, kupujesz sobie model w sklepie i wymieniasz się tak jakby płacąc tą samą cenę z drugą osobą, a szukasz w internecie i te ceny często są tych fajnych modeli wywindowane.
Mhm. No.
Bez sensu jest kupować naprawdę maina za 40, 50 czy więcej złotych. Nie dajmy się zwariować, bo to nie jest cena odpowiednia za maina, to już jest cena, która jest odpowiednia za premkę, a już wchodzimy też w mini GT, już w lepsze modele, więc mainy kupujmy sobie naprawdę w cenach sklepowych, wymieniajmy się jak na tym evencie, na którym dzisiaj zresztą jesteśmy wymiankowym, czy tu w Piasecznie, czy Niektórzy sami organizują, wiem, w wielu miastach.
No. Mhm. Tak. W Łodzi też niedługo, tak? Czy nie?
W Łodzi było tak, ale wiem, że we Wrocławiu sobie sami organizują.
Było. Było. Tak.
Wiele jest takich eventów. Pomagajmy sobie na grupie, zapraszam na Discorda, zresztą Radojones jest.
Właśnie.
Tam też się często wymieniamy. Ja też kiedyś często na kanale robiłem wymianki, przecież dogadywałem się głównie na Discordzie.
Tak.
Wysyłaliśmy sobie paczki na przemian. Zawsze ktoś czegoś szuka, co akurat w twoim sklepie było dostępne, a ktoś ma coś, czego ty poszukujesz, więc...
No. No właśnie tutaj widzicie na koszulce ma link w opisie oczywiście do serwera Łowcy Hot Wheels.
Łowcy, yeah.
Tak. Jedno z ostatnich pytań, bo się spieszymy. Jakie teraz chciałbyś STH najbardziej trafić?
Ja jakie bym chciał trafić?
Tak.
Czarne F40, jak będzie.
A.
Z bieżących w Polsce M3 wagon zielony, śliczny jest, bardzo bym go chciał trafić.
Mhm. Myślałem tak.
Z tych, które już zapowiadają, no to F40 czarną. Podoba mi się czarna Spektra, mam RS2, nie każdemu się podoba Spektra czarna, bo ona jest taka specyficzna.
Mhm. No.
Według mnie jest kozacka. I w przeciekach Adam już u nas i też na Discordzie było. Porsche ma być Carrera, śliczny jest, cały ma przód, cały tył.
No. Dlatego wbijać na serwer. Powiedz, co tam byś chciał powiedzieć widzom.
No co, no moi mili, wpadajcie na eventy. Internet internetem, ja wiem, że są teraz takie czasy, że wszystko można załatwić, z każdym można pogadać, popisać, zrobić wideokonferencję sobie, ale jednak myślę, że spotkać się na żywo po prostu z ludźmi, pobyć chwilę ze sobą, tak po ludzku po prostu spotkać się jest najlepiej, więc czy to są teraz tak jak wymianki, czy to są targi, no to wpadajcie po prostu, bo jest super atmosfera i można nie dość, że fajne modele zdobyć, wymienić się, to naprawdę ciekawe historie, spotkać ciekawych ludzi.
Tak.
Ja uwielbiam eventy, głównie właśnie dla ludzi, zawsze powtarzam, te modele to są tak przy okazji, ale to dla Was przyjeżdżam.
Mhm.
Spotkać się na przykład z Radojonesem, mega się ucieszyłem.
Tak.
Mogłem Ci przygotować jakąś paczkę, żeby Ci zrobić przyjemność, więc to jest super, naprawdę takie eventy są super i pamiętajcie jeszcze raz, jak zaczynacie kolekcjonować, nie palcie się do wszystkiego.
Tak. Bardzo dziękuję.
Ja sam też tak miałem, wszystko chciałem szybko zdobyć, ale dzisiaj też na przykład zbastowałem, mogłem jakiś ciekawy model wyrwać, ale ja wiem, że go zaraz spotkam w sklepie, bo on jest po prostu tam z case'u B2026.
Tak. Te RS6 jakieś widziałem.
Tak, czy to C chyba case.
C chyba.
Przecież on zaraz będzie w każdym sklepie, więc za chwilę za 8-10 zł go kupię, więc po co dzisiaj się wymieniać i dawać równowartość 50 zł.
No właśnie. Będzie zalegać. Najlepszy przykład 911 Cabrio. Wszędzie to jest.
No, więc te modele się pojawiają, więc na spokojnie, luzujcie, bez gorącej głowy, naprawdę wszystko traficie, nie kupujcie, nie przepłacajcie, wymieniajcie się.
Zgadzam się.
Taka jest ode mnie rada. No i starajcie się znaleźć swój kierunek, bo te modele, ja jestem przykładem, rosną w astronomicznym tempie.
Tak.
Nim się obejrzycie, robi się paręset, 1000, a później tych tysięcy można zacząć liczyć, a to już jest naprawdę dużo, więc chyba że macie miejsce, no to czym chata bogata, ale dobrze w pewnym momencie sobie dać kierunek i się jego trzymać.
No.
Ja tak zrobiłem. Głównie Hot Wheelsy, jak BM-ki, to wybrane z innych marek. Na resztę modeli, chociaż są piękne, to odwracam czasami wzrok, bo za dużo, za dużo tego.
Tak. Jakby się wszystko mogło kupić, no to.
To co, bardzo Ci dziękuję za wywiad, bardzo miło za taką propozycję, że mogłem się do Was, widzowie, wypowiedzieć.
Też dziękuję.
Zapraszamy, jak już mówiliśmy, świetne naprawdę forum, świetni ludzie, staramy się wszystko dla Was robić i konkursy, najświeższe informacje, sprawdzone, więc wpadajcie i zostawcie suba u Radojonesa i lajka, i komentarz, a więc nie ma problemu, ale tu do chłopaka wpadajcie, zostawcie komentarz, czy macie coś do dodania, co powiedziałem, a już lecę, bo jak powiedział, śpieszymy się.
Tak. Oczywiście. To cześć, dziękuję. Nara. No.
Trzymajcie się, hejo!